Witam wszystkich. Dzisiejszy film będzie na prośbę jednego z moich widzów. Chciał, żeby nagrać o tricepsie, o boku barku, więc zaczynamy od tricepsa. Dobra, żeby nie przedłużać i film, żeby nie trwał nie wiadomo ile, zaczniemy od anatomii tricepsa, ale takiej pokrótce, jak chcecie dokładnie, to każdy może sobie wpisać w wujka Google i sprawdzić, jakie funkcje pełni triceps i gdzie ma przyczepy. Ale zaczynając. Głowa. Triceps mamy, przez to, że jest nazywany triceps, trzy głowy. Głowa boczna, głowa długa i głowa przyśrodkowa. Tu będzie widać. Przyśrodkowa, długa i krótka. I teraz tak, pamiętajcie, że w ćwiczeniach, jakim byście nie robili ćwiczenia, to i tak te głowy będą głównie pracowały wszystkie. Z tym, że jeżeli będziecie różnymi ćwiczeniami pod różnym kątem ustawiać, to powiedzmy, że będziemy bardziej targetować w jedną z głów. Na przykład może być długa, boczna bądź przyśrodkowa. Ale tak czy owak pamiętajcie, że się nie da wyizolować tak, żeby triceps pracował sam. Bardzo ważna rzecz, najważniejsza, powiem Wam, bardzo często dużo osób robi z tym błąd, to jest to, że jak robicie tricepsa i opuszczacie szybko ciężar, czyli nie kontrolujecie go, tylko rąbiecie od razu tak, wtedy bardzo często robią się tutaj stany zapalne i ból w łokciu, więc uczulam Was na samym początku, triceps ma być wolne opuszczanie na dół, czyli takie na 3 sekundy, do góry może być szybko, ale opuszczanie nie może być szybkie, bo będziecie mieli tutaj stany zapalne. Jeżeli już ktoś tu wyczuwa, że triceps go napiernicza, to głównie jest przez to, że za szybko opuszcza. Czy to będzie w skull crusherach, czy tam powiedzmy na wyciągach, wszędzie będzie to obowiązywało. Kolejna ważna rzecz to jest taka, że tricepsa trzeba trenować w różnych płaszczyznach, czyli nie upierajcie się na to, że będziecie robili tylko wyprost na ławce poziomej. Musimy tricepsa zaangażować tak. Pierwsza płaszczyzna, czyli do góry. Czy to będzie robione jednorącz, czy będzie robione ketlem, czy zaraz Wam pokażę jedno z fajniejszych takich ćwiczeń, gdzie można tricepsa trochę bardziej przeorać większym ciężarem, bo pamiętajcie, triceps lubi ciężar. Także zaraz Wam pokażę moją metodę, jak ja robię, żeby ten triceps poczuć fajnie. Więc tak, zaczynamy od górnych, potem przechodzimy do jakichś wyciskań w poziomie, czyli to mogą być skull crushery, zaraz też Wam nagram. I triceps musi też pójść w dół, czyli góra, tu i tu, żeby takie ćwiczenia były wszystkie w tych płaszczyznach, których tutaj mówię, tak? Dobra, zaczynamy od pierwszego ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie, i pamiętajcie, wszystkie ćwiczenia głównie, które będą angażowały triceps Z uniesieniem tu wymagają od ćwiczącego dwóch rzeczy. Pierwsza, ruchomość na odcinku piersiowym, więc jeżeli macie tu przyblokowanie, to radzę to najpierw odblokować, zanim zaczniecie cokolwiek robić za głową. Ponieważ jeżeli będziecie mieli odcinek piersiowy tak zgarbiony i będziecie próbowali podnieść rękę, to z automatu będzie to wszystko zapożyczane z odcinka lędźwiowego, więc przede wszystkim najpierw się napraw, a potem zacznij ćwiczyć. Dalej, druga rzecz, która jest ważna, czyli jeżeli już mamy ogarnięty ten odcinek tutaj, powiedzmy piersiowy, to też wymagane być tu, żeby najszersze miały też pełen zakres ruchu tutaj w tej płaszczyźnie, tak? Czyli jeżeli bardzo fajny test, można siąść sobie gdzieś przy ścianie, podnieść ręce i zobaczyć, jeżeli macie ten zakres ruchu tutaj i nie robicie wygięcia w plecach, to można robić wszystkie ćwiczenia za głowę. Jeżeli nie, to najpierw zrobić porządny rehab, a dopiero można przejść na ćwiczenia. I teraz tak, jedno z fajniejszych ćwiczeń, które angażuje triceps na wyprost, będzie się to fajnie przekładało na wyciskanie, to jest wyciskanie nad głowę. I teraz tak, sztanga musi być gdzieś mniej więcej na środku głowy. Chwyt jest dosyć wąski, czyli tutaj na tych nacięciach. Pierwsza ważna rzecz, to musimy się tu dobrze ustabilizować, czyli łapię i teraz tak, łokieć nie może pójść do przodu, tak jak w zwykłym OHP, nie może pójść do tyłu, tylko musi być tak po środku. Czyli gdzieś około 30 stopni kąt. Hop. Wychodzę, opuszczam, hop i robię wyprost. Skupiam się tylko na tym, żeby zrobić wyprost w tricepsie. Hop. Hop. I hop. Tak? Tu możecie dowalić ciężaru. Zakres powtórzeń to gdzieś jest taki 6, 8, może maksymalnie 10, żeby to przerobić siłowo. I teraz podpowiem Wam jedną ważną rzecz. Żeby poczuć tu tego tricepsa bardziej w każdym ćwiczeniu, którym będziemy robili, to proponuję Wam zacząć od takiego ćwiczenia, jakie jest jedno z fajniejszych ćwiczeń, w którym można poczuć głowę długą tricepsa. Jest to najpierw wyciąg, więc najpierw pompujemy troszeczkę tego tricepsa, żeby poczuć tutaj, gdzie on pracuje i dopiero wtedy idziemy sobie na to ćwiczenie. Robimy sobie 2, 3 serie, 4, jak tam macie w planie. Potem przejdziemy na, powiedzmy, coś w poziomie, a na końcu na dobitkę zrobimy jeszcze raz ten wyciąg, który Wam tu pokażę. Te ćwiczenie, powiedzmy, że to będzie jako trzecie, ale od niego zaczynamy. Więc co tu w tym ćwiczeniu jest ważne? Łapiemy wyciąg. Lekko zginamy kolana i teraz patrzcie, cały czas polega w tym ćwiczeniu na tym, żeby wybrać, jaki rozstaw musimy tu uzyskać, żeby poczuć jak najbardziej głowę długą tricepsa, czyli tą głowę tutaj. Jeżeli musicie sobie wypróbować, najpierw dam szerzej, wyprostuję łokieć, czuję słabo. Przyciągnę troszeczkę do siebie, wyprost, lepiej. Tu wyprost najlepiej, więc po prostu jeżeli poczujecie, że najlepiej Wam wchodzi w takim wyproście, to wtedy tak robicie. Jak to wygląda?
Trzymam pozycję, brzuch dopięty, nie próbuję pracować. I zobaczcie, hop, wyprost łokcia. Lekko wypuszczam, cofa się łokieć i wyprost i blokada z lekką pauzą. Hop. To ma być tu dokładnie i szukamy. Nie czuję, troszeczkę węzeł. O. O, może coś. O, teraz najlepiej mi wchodzi w takiej wersji, czyli gdzieś około 45 stopni. O. I skupiam się na tym, żeby zablokować łokieć, a nie żeby popchnąć to do tyłu. To nie ma być narciarz, tylko ma być wyprostu i blokada. O. Robimy tak dużo, aż poczujemy, że tu dosyć mocno spompowało tricka. Wtedy robimy sobie jakąś minutę przerwy i dopiero jak wrócimy do tego ćwiczenia tutaj. Hop. Hop, hop. To dopiero fajnie będzie czuć tricepsa. Hop, czyli wolno na dół, szybciej do góry. Wolniej na dół, szybko do góry. To dopiero fajnie będziecie czuli tutaj tricepsa, że wchodzi tam, gdzie powinno być. Ok, czyli ćwiczeniem numer 2 będzie Skull Crusher, czyli uginanie hantli. Z tego chociażby względu, że jak wiecie, to triceps jest głównym mięśniem, który prostuje rękę. Więc teraz tak, kładziemy się na ławce. Ja proponuję ławkę minimalnie podnieść, żeby nie była totalnie w poziomie. I teraz tak, dajemy ręce do góry. I teraz nie trzymamy tych rąk tutaj prosto, tylko dajemy je lekko do tyłu i tą pozycję utrzymujemy. Ta pozycja spowoduje to, że nasza głowa długa tricepsa od razu się naciągnie, więc ona będzie cały czas w pozycji takiej rozciągniętej, więc ona będzie już pracowała. I teraz uginamy wolno na dół, idąc na 3 sekundy. Hop. Można troszkę szybciej. I teraz normalnie robimy wyprost. Ten wyprost też pod kontrolą. Ogólnie skupcie się na tym, żeby tu robić dokładnie, niż napierdzielać ciężaru, bo jak zaczniecie nawalać ciężaru, to z automatu problem będzie polegał na tym, że zamiast wyprostować łokcia, to będziecie przenosili hantel w ten sposób. A tego nie chcemy. Chcemy, żeby cały czas ten kąt ręki był zachowany. Wyprost. Kolejnym błędem, który często popełnia się, to jest wygięcie nadgarstka w ten oto sposób. No i teraz spróbuj zrobić. Źle. To jest zrobione źle. Jak zrobicie źle, to z automatu będzie bolał łokieć w tym miejscu. Teraz nadgarstek musimy ustawić prosto i dopiero wtedy zaangażujemy sobie tą głowę długą tricepsa. I hop, i wyprost.
Całe ciało jest napięte, jest tylko zgięcie i wyprost w tricepsie. Dlatego jak chcecie utrudnić życie, można spowolnić troszeczkę ten ruch, bardziej dopiąć, bardziej przypauzować. Lepiej poczujecie ten triceps, niż naładujecie duży ciężar i będziecie machać. Jeszcze jedna ważna rzecz jest taka, że lepiej wykonywać to ćwiczenie hantlami niż sztangą, bo jeżeli robicie to sztangą, to sztanga będzie miała ten problem, że będziecie dojeżdżać na wysokość czoła, więc będzie miało triceps krótszy zakres ruchu. Krótszy zakres ruchu będzie powodował to, że prędzej czy później wyrobicie jego siłę tylko w jednym zakresie ruchu. Co potem będzie się przekładało, że jak będziecie robili jakieś inne ćwiczenia, to w którejś fazie triceps będzie silny, a w którejś będzie słaby. Więc warto jest ćwiczyć w pełnym zakresie ruchu, żeby potem nie trzeba było jakoś mobilizować go czy go rozciągać, bo jak się skróci, no to będziecie mieli przykurcza.
Na zakończenie podpowiem Wam, podsumujmy to wszystko, czyli tak, pierwsza ważna rzecz, triceps jest głównym mięśniem, który prostuje łokieć, więc ogólnie trzeba prostować ten łokieć, tak? Trochę go tutaj też przywodzi, ta głowa długa, ale pamiętajcie, że głównie będzie chodziło o wyprost. Pamiętajcie o tempie. Wolne opuszczanie może być szybsze do wyciskania. Zaczynajcie od takich ćwiczeń, żeby go fajnie poczuć. Jeżeli ktoś ma problem z wyczuciem go, najpierw znajdźcie ćwiczenie, w którym najlepiej go czujecie. Spompować go troszkę. Ja go najlepiej czuję na przykład na wyciągu. Jak dobrze go tu zrobię, spompuję, to potem wszystkie inne ćwiczenia bardzo fajnie go czuję. I wtedy po takim leciutkim spompowaniu, 20-25 powtórzeń, żeby go poczuć, zaczynamy od ćwiczeń cięższych, czyli to mogą być wyciskania nad głowę, powiedzmy skull crushery z nad głową, tak? Potem przechodzimy triceps do poziomu, czyli robimy jakieś skull crushery, to mogą być, no powiem Wam szczerze, najlepiej jest z hantlem, bo tak jak mówiłem, ze sztangą jest krótszy zakres ruchu. Jeżeli ktoś ma gumy, może próbować z gumami, z wyciągiem, tylko z wyciągiem jest ciężko, bo samemu trzeba to zabrać. I na koniec przechodzimy coś do dołu. Do dołu może być wyprosty na wyciągu, mogą być dipy, tak? Więc to już ćwiczeń jest bardzo dużo, ale pamiętajcie, zasada w każdym, wolniej na dół, do góry może być szybciej. Jak macie pytania, piszcie w komentarzu. Mam nadzieję, że o niczym nie zapomniałem. No i dobra. Pamiętajcie, dzwoneczek, sub i komentarz. Pozdrawiam.